Czy romb jest równoległobokiem? Wybierz odpowiedź T, tak lub N, nie i jej uzasadnienie spośród A, B albo C. Przypomnijmy przy okazji wzory na nasze figury. Pole równoległoboku to jest A razy H, a romb jest równoległobokiem. Myślę, że o tym wiesz, zaraz będziemy mieć uzasadnienie. Więc wzór na pole rombu tak samo to jest A razy H oraz przekątne E razy F na 2. Tutaj przekątnych już nie będę rysował. Teraz przypomnijmy jeszcze informację, jaka figura jest równoległobokiem. W równoległoboku boki są parami równe i równoległe, prawda? Tutaj mamy A, A, tutaj mamy B, B. Są boki równe i równoległe. Czy w rombie boki są równe i równoległe? Tak, przecież romb ma boki parami równe i równoległe. Więc romb jest tak równoległobokiem, ponieważ romb ma dwie pary boków równoległych. Zaznaczamy T, B.